4 stycznia 1943 roku w Atenach zginął Jerzy Iwanow-Szajnowicz, bohater Polski i Grecji. Człowiek, który swoim życiem udowadniał, że jeszcze Polska nie zginęła. 70 lat później, 7 stycznia 2013 roku, do stolicy Grecji przybyła polska delegacja, aby oddać hołd jednemu z najlepszych agentów wywiadu zamordowanemu przez Niemców.
Pamiętamy znamienne słowa naszego rodaka dzisiaj, błogosławionego Jana Pawła II, które wypowiedział w dniu wyboru na stolicę Piotrową. Przybywam do was z dalekiego kraju. My dzisiaj możemy powiedzieć wobec naszych rodaków żyjących, mieszkających tu na tej greckiej ziemi, że też przybywamy tutaj, do tej greckiej ziemi z kraju dalekiego. A wiedzie nas życzliwa pamięć dla niezwykłych bohaterskich czynów, heroicznego życia i bohaterskiej śmierci wielkiego człowieka i patrioty Jerzego Iwanow-Szajnowicza.
W polskiej parafii w Atenach modlono się wspólnie za duszę Jerzego Iwanow-Szajnowicza.
Tu na tej ziemi dobiegła kresu
Trudne losy polskich patriotów, którzy od czasów ostatniego rozbioru walczyli o ojczyznę wolną i niepodległą, przypomniał podczas kazania ksiądz podpułkownik Wiesław Okoń z Ordynariatu Polowego Wojska Polskiego.
jego droga życia. A jeśli komu droga otwarta do nieba, biada, kto daje ojczyźnie pół duszy, a drugie pół dla szczęścia zachowa. Jerzy Iwanow-Szajnowicz, którego osoba tu nas gromadzi, nie oddał ojczyźnie pół duszy. On jej oddał całego siebie.
Służył Polsce i Grecji, swej drugiej ojczyźnie, z wielkim oddaniem i poświęceniem. Tak jak potrafił najlepiej, tak jak dyktowało mu żołnierskie serce i poczucie odpowiedzialności za losy Polski i Grecji.
8 stycznia przed południem rozpoczęły się oficjalne uroczystości upamiętniające 70.
Pan pragnął Polski wolnej i suwerennej, szczęśliwej dostatniej.
rocznicę śmierci Jerzego Iwanow-Szajnowicza.
O taką Polskę walczył i o takiej zawsze marzył, w imię takiej poświęcił swoje życie.
Jerzy Iwanow-Szajnowicz urodził się 14 grudnia 1911 roku w Warszawie.
Εξυπηρετούσε την Πολωνία και την δεύτερη του πατρίδα, την Ελλάδα, με μεγάλη αφοσίωση και όπως μπορούσε καλύτερα, σύμφωνα με τη δική του καρδιά, του στρατιώτη και τη συνείδηση της αστρικής για την Πολωνία και την Ελλάδα.
Był synem Rosjanina oraz Polki. W 1925 roku wraz z matką wyjechał do Salonik. Mimo iż osiadł w Grecji, wychowywany był w duchu patriotycznym.
Επιθυμούσε
Wybitnie zdolny, znał 6 języków obcych, był reprezentantem Polski w piłce wodnej. Po wybuchu wojny zgłosił się na ochotnika do pracy w polskim wywiadzie. Oddany do dyspozycji Brytyjczykom, wsławił się wieloma śmiałymi akcjami dywersyjnymi, w tym zniszczeniem dwóch okrętów podwodnych. Trzykrotnie łapany przez gestapo, ostatnim razem skazany na śmierć i stracony. Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych, Ambasada Rzeczypospolitej Polskiej i władze ateńskiej dzielnicy Kesariani wraz z zaproszonymi gośćmi spotkali się w miejscu męczeńskiej śmierci polsko-greckiego bohatera, na wojskowej strzelnicy, która dziś jest miejscem zadumy nad losami patriotów walczących z niemieckim okupantem o wolność ojczyzny.
Drodzy rodacy, szanowni państwo, uczestnicy uroczystości.
List od prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Bronisława Komorowskiego odczytał poseł Grzegorz Schetyna.
Łączę się myślami z wszystkimi zgromadzonymi w Kesariani, w miejscu, gdzie poniósł tragiczną śmierć Jerzy Iwanow-Szajnowicz. Uroczystości w Atenach to nasz wspólny hołd, składany bohaterowi dwóch narodów, polskiego i greckiego. W 70. rocznicę śmierci Jerzego Iwanow-Szajnowicza czcimy pamięć legendarnego asa wywiadu, żołnierza polskiej i greckiej, waszej i naszej wolności. To dzięki ludziom takim jak on możliwe było zwycięstwo w tej wojnie, której stawką były losy Europy i świata. Jerzy Iwanow-Szajnowicz poświęcił temu swoje nadzwyczajne talenty i umiejętności, a w końcu własne życie.
Był Polakiem i za Polskę walczył.
Cenne informacje.
Mówiono o nim, że sam zrobił tyle, co jedna dywizja wojska. Tak o Jerzym Szajnowiczu mówił pełniący obowiązki kierownika Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych Jan Stanisław Ciechanowski.
Oddajemy dziś hołd Jerzemu Iwanow-Szajnowiczowi, bohaterowi Polski, Grecji, jednemu z najwybitniejszych agentów alianckich podczas II wojny światowej.
Czcimy pamięć o nim w 70. rocznicę jego rozstrzelania przez niemieckich narodowych socjalistów tu, w Kesariani, w Atenach. Składamy również hołd wszystkim Grekom, którzy walczyli o to, by Grecja była niepodległa i demokratyczna. Postać Jerzego Iwanow-Szajnowicza jest mało znana w Polsce, pomimo tego, że i była książka na jego temat, i był film. Ja myślę, że warto przypomnieć ją przede wszystkim młodemu pokoleniu, bo to jest taki bohater, jakich naprawdę mało było podczas II wojny światowej. Bohater Polski, Grecji, bohater aliancki, człowiek, który mógłby posłużyć jako przykład dla wielu filmów fabularnych, wielu książek. Jeden z najlepszych dywersantów na terenie Grecji podczas II wojny światowej. Postać wybitna. Ktoś, kto zrobił tyle, ile jedna dywizja, jak mówiono podczas wojny. Warto przypominać postać Jerzego Iwanow-Szajnowicza, bo był to gorący patriota, człowiek, który wychował się w polskiej kulturze i tą wierność polskości zachował do końca. Zginął jako bohater II wojny światowej za to, żeby Polska i Grecja, Europa i świat były wolne. Największy problem jest taki, że Iwanow-Szajnowicz nie ma nawet porządnej biografii, nie ma opracowań na jego temat naukowych. Jest wiele legend, mitów również związanych z propagandą komunistyczną, która twierdziła, że nie został przyjęty do Brygady Karpackiej, dlatego że był synem Rosjanina. Nic takiego nie miało miejsca. Był współpracownikiem polskiego wywiadu, który został przekazany Brytyjczykom, dlatego że oni po prostu mogli lepiej wykorzystać jego umiejętności, jego niezwykłe talenty. Ważne, byśmy przypomnieli Polakom o tej postaci, przede wszystkim młodemu pokoleniu, bo to jest jeden z tych bohaterów, które młode pokolenie może zapamiętać. Miejmy nadzieję, że o Jerzym Iwanow-Szajnowiczu będzie jeszcze głośno.
Ήθελαν να καταπνίξουν το αγωνιστικό φρόνημά τους σε ένα τόπο ορόσημα για τους αγώνες τους.
Niech żyje Polska, niech żyje Grecja. Ostatnie słowa Jerzego Iwanow-Szajnowicza przypomniał podczas swojego wystąpienia Antonis Kambakas, burmistrz ateńskiej dzielnicy Kesariani.
Του 44 στο σκοπευτήριο της Καισαριανής. Το σκοπευτήριο της Καισαριανής είναι ένας τόπος που βάφτηκε με το ιερό αίμα των αγωνιστών που θυσιάστηκαν για τη λευτεριά, για την ανεξαρτησία, για τις ιδέες και τα ιδανικά τους.
Strzelnica w Kesariani to miejsce uświęcone krwią bohaterów, którzy poświęcili swoje życie za wolność, za niepodległość, walcząc o swoje ideały.
Που ήρθανε από την πρώτη πατρίδα του Γεωργίου Ιβάνοφ Σαϊνόβιτς.
Za uroczystość i pamięć dziękowała także Leonarda Lambrianidu, córka przyrodniego brata Jerzego Iwanow-Szajnowicza.
Dzień dobry Państwu. Chciałabym powitać polską delegację.
Oddział, baczność! Oddział, wschód! Do salwy honorowej! Trzeba! Ładuj!
Po oficjalnych wystąpieniach delegacje złożyły wieńce pod pomnikiem pomordowanych patriotów.
Składa delegacja, której przewodniczy wicemarszałek Sejmu pani poseł Wanda Nowicka, towarzyszy pan Grzegorz Schetyna, przewodniczący Komisji Spraw Zagranicznych.
Ο πρόεδρος Στέφανος ακολουθείται από την Βουλή της Πολωνίας.
Wieniec składa delegacja grecka, której przewodniczy pan Antonis Kabakas.
Στέφανος από την αντιπροσωπεία.
Wieniec od ambasady Rzeczypospolitej Polskiej w Atenach składa jego ekscelencja ambasador Maciej Krych.
Ο Στέφανος από την Πρεσβεία της Πολωνίας στην Ελλάδα. Της Πολωνίας. Το Σταυρό από το Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Προστασίας.
Wieniec od Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych składa kierujący urzędem minister Jan Stanisław Ciechanowski, towarzyszy pułkownik Edmund Brzozowski, weteran walk o niepodległość Polski oraz pułkownik Zbigniew Przybor.
Kilka minut później delegacja złożyła także kwiaty w miejscu rozstrzelania Jerzego Iwanow-Szajnowicza.
Proszę Państwa,
Męczenników.
Wyzwolenia.
Το ότι παίρνουμε μέρος σε αυτή την τελετή δεν είναι μόνο τιμή, αλλά επίσης ένα καθήκον.
Cmentarz komunalny w dzielnicy Nikea.
Είναι ένα καθήκον να αποδώσουμε τον φόρο τιμής.
Nad grobem Jerzego Iwanow-Szajnowicza o umacnianiu polsko-greckiej przyjaźni mówiła wicemarszałek Sejmu Wanda Nowicka.
Jestem przekonana, że zainspirowani heroicznymi czynami Jerzego Iwanow-Szajnowicza będziemy jeszcze ściślej podtrzymywać i rozwijać wzajemne kontakty, a zbliżające się przewodnictwo Grecji w Radzie Unii Europejskiej będzie okazją do intensyfikacji dialogu dwustronnego, w tym także międzyparlamentarnego. Jesteśmy spadkobiercami wspaniałego świadectwa, którym Jerzy Iwanow-Szajnowicz zapisał się w historii i świadomości Polaków i Greków.
No to była niezwykła postać, bo rzeczywiście Iwanow-Szajnowicz dokonywał niezwykłych wyczynów na miarę Jamesa Bonda. Potrafił podpłynąć kilka kilometrów do statku, do okrętu jakiegoś niemieckiego, wysadzić go. Kilka ubotów i innych okrętów zostało w ten sposób zniszczonych. No, poza tym dokonywał na ogromną skalę też sabotażu, to znaczy jego siatka zniszczyła kilkaset samolotów i mnóstwo sprzętu, lokomotyw i takich rzeczy i przede wszystkim dostarczała informacji. No i poza tym te niesamowite wyczyny związane z tym, że trzykrotnie był aresztowany i dwukrotnie udało mu się uciec. Niestety za trzecim razem został stracony.
W Panteonie Narodowych Czynów jest miejsce dla wszystkich, którzy dla imienia Polski się trudzili, krew przelewali, życie oddawali.
Po modlitwach na grobie Jerzego Iwanow-Szajnowicza złożono wieńce, a znicz zapalił minister Jan Stanisław Ciechanowski.
Narodu polskiego i greckiego.